Małgorzata Pietralska. Pani Małgorzata przyjechała do nas z Radomia, pracuje z panią Luizą Borkowską-Ziółkowską i cóż, tytuł utworu, który teraz Państwo usłyszycie, brzmi Na pocałunków dnie. Nie znam, ale chętnie poznam, jednym słowem.
Kucyków cwał, dziewczęcy gwar, jest o co walczyć jest. Zaczynasz grać i zaraz pas, do dobrej pasy kres. Egzamin masz już zdać z niepokonanych klęsk i życia fikcję brać za fakt. Na pocałunków dnie zniewala seks, a morza brzeg nieosiągalny jest. Padli nożercy prom pod wiatr, sam przekonałem się. Nasze okręty toną w krąg, więc błogosławię je, by sam jak wrak z honorem lec. Na pocałunków dnie znam każdy trik, czy brać, czy pić. Wracam na Boogie Street. Podarków nie wymienia nikt, nikt nie przyjmuje ich. Czasami, gdy dogasa noc, nędznicy schodzą się, idziemy na spotkanie serc. Na pocałunków dnie, lecz pachnie myśl o tobie, bo wszystko o tobie wiem, prócz tego, co umknęło nam. Na pocałunków dnie. Dziękuję.
My też dziękujemy za tę piękną wycieczkę pani Małgorzacie Pietralskiej. Dziękujemy.